Siemaneczko, lecimy z zadankami szachowymi. Yy, ciąg dalszy, ciąg dalszy. Hetman bije F siedem. Na król bije F siedem. Goniec wjeżdża do akcji. Odejście. A i nie może odejść. Musiałby odejść na G sześć. O kurczę, ale zadyma. Ale zadyma. No coś mi śmierdzi, że hetman bije F siedem wchodzi. Na odbicie wieżą. No to oczywiście wjeżdżamy z szachem na odejście wieżą. Goniec D pięć i przeciwnik tak naprawdę... Ale nie no, przecież on mi go wy-, wybije tego gońca później hetmanem. No i karamba. Mhm. Oj karamba. Bicie, hops. Hetman, wieża wjeżdża. No jedyne co to jest cofka. Może bicie. I na król bije. Szach. Mm. Troszkę brakuje, troszkę brakuje. Może po prostu goniec D pięć y, z naciskiem na tego piona. Z F siedem. Hmm. Nabicie. Na, y, znaczy na odejście. Nie ma jakiejś sensownej groźby, którą przeciwnik chyba mógł mi zadać. A jak on ma bronić? Jak on ma się bronić? Tu może hetman wraca na G sześć z obroną punktu F siedem. No i co ja wtedy biedny robię? No może wtedy mogę wybić gońcem. I są widły na odbicie. Wieża wjeżdża, tak. Yy, goniec D sześć, yy, goniec D pięć, moi drodzy. Co tam? Co się dzieje? Czemu nie mogę? Halo? <laughs> Dobra, chwilę, czekajcie. I teraz goniec D sześć. Nie, dlaczego to nie działa? Przecież to musi działać. Hetman bije F siedem działa? Jednak. A, no bo goniec H pięć, a nie goniec D sześć. Okej. Okay. Nie goniec D pięć. No dobra. Czyli po prostu nabicie wieżą jest matowanko. Okej, moi drodzy. No nic, jak się podobało, poproszę o łapeczkę, subika. Uczymy się dalej. Do następnego razu. Siemanko, papa.